Siemanko wszystkim, z tej strony Cwaniak i w dzisiejszym odcinku zagramy w grę Hungry Gamers. To jest niby chyba jakaś przeróbka Hunger Games, tak mi się wydaje po temacie, znaczy po temacie, po tytule. I została podesłana ona od was jako gra polecona przez widzów, więc postanowiłem ją ogarnąć. Podobno jest to gra, którą trzeba za pierwszym razem od razu nagrywać, ponieważ jest największy ubaw wtedy, więc nie sprawdzałem tej gry. Będziecie dopiero ją sprawdzać ze mną. I ogólnie takie ogłoszenie parafialne od 3 dni bodajże, licząc dzisiejszy dzień, pojawiają się w opisie linki, powiedzmy ukryte linki, tam to bitlaje, ale nie martwcie się, są czyste linki, są to po prostu gry, które szukam w internecie, dla was takie przeglądarkowe, mogą być też klientowe, jeszcze takich zbytnio ciekawych nie znalazłem. I możecie po prostu ją wejść i sobie zagrać, nie namawiam, nic nie zmuszam, po prostu macie tam gry na nudę. Sprawdzone przeze mnie gry podaję wam tylko, żeby nie było żadnych gówien, wam porzucam. Ja się przy nich dobrze bawiłem i koniec ogłoszenia parafialnego, mówię, nie narzucam, że to grać, ale możecie sobie pograć. I teraz wracam do Hungry Gamers. Ok, play. Everyone give a round of applause to Katniss Everdeen and Peeta Mellark. Ok, czyli to są ci, to jest Katniss, to jest Peeta, czyli to są te Hunger Games, tylko oryginalne. Hunger Games, the game. Ok, click to play, klikamy. Jakiś dziwny tutaj kosogłos był. Ok, jesteśmy przy kamieniu, jesteśmy sobie, kim jesteśmy, kim jesteśmy? Ok, jesteśmy Katniss, jesteśmy Katniss i co teraz? I biegniemy teraz szybko, tak? Po rzeczy, tak? Ale jak tu się biega? Ok, strzelamy się Aha, czyli już w pierwszym podejściu umarliśmy jako Katniss, zajebiście, dobrze nam poszło. Więc trzeba szybko szukać, że... Aha, za szybko odpaliłem. Ok, czyli teraz będę wiedział przynajmniej, że nie mogę się za szybko odpalić, więc trzeba szybko czekać. Ogólnie to wygląda jak jakiś urwany tułów z wystającym penisem. I teraz poczekajcie, lecimy szybko po jakąś broń, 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 musimy. O fuck, o fuck. Cholera jasna, jak ja mam tutaj przeżyć, biegnąc w dół, złapiąc jakąś broń i jeszcze to... Dobra, wiecie... Zapierdolę się zaraz, zapomniałem zaraz, że nie mogę odpalić. Hint, grab the bag, grab the orange bag. Ok, mamy hinta, czyli mamy złapać ten pomarańczową torbę. To jest ona, no dobra. Mamy ją złapać, tylko jak mamy ją złapać i jeszcze się wrócić, żeby przeżyć? Zobaczymy. Spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy. Okej, zajbi. For fuck's sake, mamy tą pieprzoną torbę, to wtedy dostajemy od razu z kikuta w ryj. Więc wiecie co, ja opuszczę na razie tą torbę i pobiegnę po prostu gdzieś w górę. Tak? To będzie najlepszy pomysł, patrzcie. Go, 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 go. I gdzieś uciekamy w las. Uciekamy gdzieś po prostu w las. Co mnie zabiło do jasnej cholery teraz? Ja pierdzielę, to gra jest jakaś popieprzona. Jak ją złapać? A mogę komuś pieprznąć, jak po prostu złapać coś? No przecież było zero, no! Kliknąłem w momencie, że to było zero, no. Nie oszukujcie mnie. Dobra, Katniss, to jest twoja próba. To jest twoja próba. Ja tutaj kurna będę siedział przez 5 minut na respie. Zajebisty jestem. I... Zajebiście, zajebiście. Mamy torbę.
A może ja mogę jakoś... Dodge the knife. Świetna podpowiedź, stary. Zajebista wręcz. Może shiftem jakoś szybciej biegam. Zobaczymy. Zobaczymy. I... Nie, nie biegam jakoś szybciej z shiftem, więc... Ale czemu ty we mnie trafiasz? Okej, teraz dobrze wymierzyłem. ADS i strzałki. Patrzcie na to. To jest ten moment, kiedy nam się uda. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ready, steady, go! Jak ja mam tego uniknąć? Przecież on od razu we mnie pierdoli. Stop that, no. O, dzięki ci, kurwa, pieprzona nagroda. Ciekawe, jak ja mam to stop, jeżeli on jest szybszy ode mnie. Ja nawet nie mogę uniknąć tego pieprzonego nożyka. Poczekajcie. Raz, patrzcie. Okej. Przecież ta kosa leci za mną! The fuck is going on? Ta kosa leci za mną, więc jak ja mam tego uniknąć? Mamo, nie wal mi teraz ścianę, mam ważniejsze rzeczy na głowie niż kurna to, żebym ci się nie darł. Cwel, Rudy tam. <laughs> You run like a girl, no co ty nie powiesz? Wydaje mi się, że jesteśmy dziewczyną, dlatego może tak biegam, co? To jest bardziej wkurwiające gra niż wszelkie give up i tak dalej. Okej. You dead father rolls in his mine. Okej. Kolejna próba. Czy tym razem nam się to uda? Może teraz strzelę trzeba w górę pobiec, może gdzieś w lewo. O, gdzieś w lewo pobiegnę w górę. W górę w lewo. Ja nie wiem, jak mam od niego uciec. Może nie wiem, w jego stronę biec, bo on rzuca tym kosą, ja nie mam szansy tego w ogóle uniknąć. The fuck? Okej, gościu zginął od pieska. I dostałem kosę od razu. April Fool sucka. What the fuck jest z tą grą nie tak? Czy może tak ma być, że ja cały czas umierać? Bum, bum, bum. Okej, zajebiście. Teraz tak, zabij go. Myślałem, że wezmę sobie jego broń, ale nie. Ale nie, nie wezmę sobie jego broń, bo jego broni się nie da wziąć po prostu. Może ja mogę coś kliknąć tutaj, jakąś broń mu podpieprzyć. Nie, nie, nie mogę. Świetnie. <laughs> Jak to przejść? Co w ogóle ma przejście? Że w ogóle mam szansę to przeżyć? Ale poczekaj, skoro on pierwszy rzuca... Nawet jak poleci w jedną stronę, to trafił w moją... Okej, to będzie ta próba. Da się to zrobić. Da się to zrobić do jasnej cholery. Musi mi się udać zrobić. Patrzcie to.
Katniss, ty pierdolona pierdoło. This was an April Fool joke. You can't survive the knife. Sorry to everyone who got sad. Czyli ta gra nie umożliwia nam w ogóle możliwości ucieknięcia przed tą pierdoloną kosą. To było nasze przeznaczenie, aby tą kosę dostać na ryj i tak skończyć. Świetna produkcja, świetna. Dzięki wszystkim, że przez jakieś 15 minut siedziałem nad tą pieprzoną grą, próbowałem uniknąć tego pierdolonej kosy. Tylko po to, aby na końcu dowiedzieć się, że tej kosy się nie da uniknąć. Świetnie. Świetnie, dziękuję ci za tą propozycję z tą grą. Ja ci bardzo dziękuję, kolego, że chciałeś, żebym się wkurwił w tą pierdoloną grę o 23, kiedy moja mama chce pójść spać, bo jutro idzie do pracy, no. Warto było, tak? Warto. Dzięki ci, stary. Dzięki. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o linkach w opisie. Siemanko, peace.